Sponsorem programu jest PGE, Polska Grupa Energetyczna. Główny sponsor drużynowego Pucharu Świata.
To może nie Speedway Grand Prix, ale druga pod względem ważności impreza żużlowa na świecie. Polacy właśnie rozpoczynają w Kings Lynn walkę o drużynowe Mistrzostwo Świata. Polacy, jak na mistrzów świata przystało, roznieśli półfinałowych rywali. Ci zupełnie nie mieli swojego dnia. Barierą nie do przejścia był już pierwszy łuk.
Krawężnik jest strasznie niżej i do tego śliski. Jakby tam wjedziesz oponą, to dostaniesz poślizgu i jest wypadek od razu.
Czechy padali, no i jak muchy.
Nie tylko Czesi, ale i Brytyjczycy przeżywali katusze. Tu tańczący z motocyklem Scott Nichols.
Mieliśmy sporo pecha, kilka wykluczeń. Ja dwa razy upadałem. Na takie ekscesy w zawodach tej rangi pozwolić sobie nie można.
Wydaje mi się, że Anglicy chyba ugotowali sami siebie.
Czechom i Anglikom problemów było najwyraźniej mało. Konkurowali nie tylko podczas wyścigów, ale i poza nimi.
Nie chciałem walczyć, chciałem w spokoju przygotować się do wyścigu, ale on podszedł i uderzył mnie w twarz. Bardzo nie fair.
W obliczu takich problemów rywali wyglądaliśmy jak zespół z innej planety. Galaktyczny był Krzysztof Kasprzak, tu w kasku białym. Wielu kwestionowało jego powołanie do kadry. On się nie przejął i przyćmił nawet polskiego mistrza i wicemistrza świata.
Dzisiaj zrobiłem 15 i weszliśmy do finału. Niech każdy zrobi w finale po 10 i będzie mistrzem świata.
Serca polskich kibiców zadrżały tylko raz, po upadku Piotra Protasiewicza. Kask biały sprowokowanym przez Chrisa Harrisa. Skończyło się na strachu.
O, szkoda, że Harris się rozbija, sobie wraca siebie, kolegów, ale najważniejsze, że cało jedziemy do finału.
Polacy od początku do końca kontrolowali półfinał i z 62 punktami pewnie wygrali. 13 mniej zdobyli Brytyjczycy i to oni razem z Rosjanami pojadą w czwartkowym barażu.
Sponsorem programu jest PGE, Polska Grupa Energetyczna. Główny sponsor drużynowego Pucharu Świata.